Cześć, witam Was w kolejnym materiale na naszym kanale. Tym razem mamy dla Was nasz zaginiony steelbook z Biomutanta. Zanim opowiem Wam historię, jak to się stało, że on tu trafił i jak to się stało, że on się zgubił, odsyłam Was do naszego linka w opisie, gdzie macie unboxing kolekcjonerki z Biomutanta naszej całej, więc obejrzyjcie sobie to w wolnej chwili. A teraz wracamy do historii zaginionego steelbooka. Dzięki jednemu z naszych widzów, słuchajcie, dokładnie użytkownikowi Aleksander Gawlas 5240, zwrócił on uwagę, że w naszej edycji kolekcjonerskiej brakuje steelbooka. Był zainteresowany akurat zakupem tej całej edycji kolekcjonerskiej, był bardzo ciekaw, jak to wygląda. U nas go nie było, okazało się, że gdzieś tam zaszła jakaś pomyłka, ale udało nam się go zdobyć. Słuchajcie, zdobycie tego steelbooka jest dość ciężkie. W Polsce nie udało nam się go w ogóle nabyć, nie dało się po prostu, nie ma takiej fizycznej możliwości. Udało nam się go nabyć u naszych zachodnich sąsiadów w Niemczech. I oto on, słuchajcie, jest to ten zaginiony steelbook, więc w tej chwili nasza edycja kolekcjonerska będzie już kompletna. Przypominam, że steelbook oczywiście nie posiada gry, gra była dołączona osobno w zwykłym pudełku, a to jest tylko steelbooczek, który zaraz otworzymy i zobaczycie go sobie z bliska. Dobra, dziękujemy uchwytowi. No i okej, powiem Wam szczerze, steelbook jest świetny, naprawdę jest świetny. Są bardzo piękne te grafiki, jest to dobra, naprawdę bardzo dobra jakość. Wy to na pewno zobaczycie sobie jeszcze na zbliżeniach, gdzie będziecie widzieć bardzo dokładnie. Warto było, naprawdę warto było poświęcić ten czas, bo tak jak mówię, niełatwo było go znaleźć, ale się udało. Środek również nie jest aż tak ładny, ale też jest bardzo klimatyczna ilustracja. Więc dzięki tutaj jednemu z naszych widzów nasza edycja kolekcjonerska stała się kompletna. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie o komentarzach, lajkach w górę i subskrypcjach. Trzymajcie się. Cześć.